No hej, witajcie w trzeciej, ostatniej części z tą skrzynią biegów, ze składaniem. Będziemy brać już teraz do te połówki składać. Tu smarował będę sobie już po złożeniu, bo tu trzeba zakładać na te wałki jeszcze sprężynki. Pamiętajcie tu też o podkładkach pod łożyska. I tu sobie zostawię jeszcze 1 centymetr, wtedy wysmaruję i wszystko mi siądzie, żeby nie wyschło, bo to trochę zajmuje, bo tu na każdym wałku idzie sprężynka z kulką, to pokażę. I co teraz? A, najlepsze ustawienie <clears throat> to jest takie tych wałków, przesunięcie. Ten i ten do góry, ten w środku, środkowy w środku. To jest, jak się nie mylę, trzeci bieg. I na obudowie musicie maksymalnie przy składaniu, że wam pokażę, jak będziecie już składać wszystko, to trzeba maksymalnie, o, w ten sposób, do siebie. Jak mamy ułożenie, to dajemy do siebie i tak powoli składamy. Zresztą ja wam zaraz będę wszystko pokazywał. I o co chodzi? Jak już wkładacie te połówki, widzicie, już połówki mi się schodzą, tu już wychodzi pierwszy wałek. Tu widzicie, sprężynka musi iść. I zanim wałek przejdzie, musi iść kulka. O, uciekła mi elegancko, dobrze, że mam zapas z drugiej skrzyni. Ale to już będę musiał, nie pokażę wam tego, bo mam zajętą rękę. O, trzeba ją będzie wciść i przesunąć, żeby to wskoczyło do środka. I to samo na kolejnych tych dwóch wałkach. W ten sposób to robimy. Co jeszcze? I właśnie w tej pozycji jak macie, to maksymalnie do siebie, do góry. Nie wiem, czy to tu będzie widać. Nie, nie będzie widać, ale tak wałki ustawione na tym trzecim biegu, co pokazywałem. Tak, to chyba jest trzeci bieg. Nie mam 100% pewności, ale tak najlepiej będzie to złożyć. Trójeczka? Tak, trójeczka. Dobrze. Tak, trójeczka. Dobra. No i składamy to. Powinno się nam wszystko fajnie zejść. Dobra. To ja muszę spauzować, złożyć pierwszy wałek, pokażę wam dalej. Widzicie, jeden wałek wszedł, drugi wałek wszedł. I tu mamy jeszcze jedną sprężynkę. Tam trzeba ją włożyć. I kuleczkę, i wejdzie trzeci wałek. I teraz tak. <clears throat> Ja już sobie zostawiłem taką szczelinę, bo jeszcze trzeba będzie trzecią sprężynkę włożyć. Dalej nie możemy, no bo nam się zejdzie już wszystko. I teraz sobie objadę wszystko. Tak jak mówiłem, w moim przypadku ja jadę hermetykiem.
Dobra, to objeżdżam to i skręcam. No i dobra, skrzynia złożona. I sorki, że nie nagrałem tego smarowania i złożenia tych połówek, ale postawiłem kamerę na stojaku i nie zwróciłem uwagi, przepełniła mi się pamięć. Bo inne filmy miałem zrzucić sobie na pendrive'a, a zapomniałem zrzucić. Pamięć mi się przepełniła i dobra, ale to wam powiem, gdy już macie te połówki posmarowane i macie około 1,5 cm do złożenia, tak jak tam jest pokazane wcześniej na ten wałek, co jest podłożony, to tą dźwignię zawsze do końca mówiłem, że trzymamy do końca. Ale już gdy zostaje te 1,5 cm, cofamy lekko do tyłu, czyli na dół i usłyszycie takie kliknięcie, trzaśnięcie, czyli ona wskoczy w przesuwki. I wtedy już ją zostawiamy i jak już wszystko posmarowane, ściskamy skrzynię do końca. I wtedy już wszystko powinno być ok. Tutaj już widzicie, to już jest nałożone koło. No i później już skręcamy wszystkimi śrubami w koło po kolei. I można sobie obrócić skrzynię i sprawdzić jeszcze przed skręceniem, czy wszystkie biegi wchodzą. Chociaż ja, jeżeli tak już złożycie, to powinno być ok, bo pamiętajcie, że tak, tu jeszcze musicie wsadzić taki wałeczek, to jest też ważne. I tu później skręcamy całość, bo jak nie włożycie tego wałeczka i nie założycie tej przesuwki z piątym biegiem, to wsteczny może wam wyskakiwać. A tak wiadomo, zakładamy to koło, to idzie bezpośrednio już ze śrubą dokręcamy. To nakładamy całość, to już leci wszystko na wałek. A i pamiętajcie o tym lejku plastikowym przed złożeniem połówek, żeby o nim nie zapomnieć, bo on smaruje piąty bieg. A o co chodzi z tym wałeczkiem? Ten wałeczek, co jest tutaj, no to jest, on wchodzi tutaj. Tu nam przełącza wsteczny bieg. Po prostu jak nie włożycie tego wałeczka, to się przesuwa na lewo, prawo i może wam wyskoczyć przesuwka i dziękuję. I nie przeskoczy już, bo to pracuje w ten sposób. No. I tak to wygląda. Skrzynia złożona. Każdy jeden bieg ładnie wszystko wchodzi. Wszystko widać po wałeczkach. Nie wiem, czy to uchwycę. O, widzicie? Jeden bieg, drugi bieg. Jedną ręką mam ciężko. O.
Wszystko ładnie wchodzi. Tu nad tym się wszystko też ładnie przesuwa. O, widzicie? Także wszystko ładnie pracuje. Każdy jeden bieg. Na każdym biegu musi Wam się obracać wałek, żeby nic gdzieś nie blokowało i między każdym biegiem wiadomo. No i żeby był luz. I to wszystko. Uszczeleczkę zakładamy w koło. Zakładamy dekiel i skrzynia do samochodu. Cały temat z tą skrzynią. Dobra, to była ostatnia część. To trzymajcie się do następnego filmu. To na razie. Hej, trzymajcie się.